Cześć wszystkim. Jak już pamiętacie, w poprzednim materiale mówiłem, że to już jest koniec na ten rok. Ale niestety, jeszcze się udało, albo stety. W październiku, dokładnie 6, jedziemy do Karpacza. Jedziemy dlatego, że jadę pierwszy raz z żoną na dłuższą trasę. To ona mnie namówiła, o dziwo. Myślę, że zdecydowała się na taki wyjazd, dlatego że troszeczkę pozazdrościła ostatniego wyjazdu, gdzie byłem sam i zrobiłem prawie 1000 km w fajnych miejscach. Także zapraszam do oglądania. Po drodze kilka przystanków, jeden z nich pomnik Chrystusa w Świebodzinie. Następny przystanek zrobiliśmy w Zielonej Górze, tak aby dupska odpoczęły. I zajechaliśmy sobie do palmiarni.
Samą wodą ten, nie?
W planach jeszcze było kilka miejscówek po drodze, ale gonił nas czas. Chcieliśmy jeszcze coś zwiedzić pierwszego dnia, także gonimy już do samego Karpacza.
Dojechaliśmy na miejsce, a że trochę czasu mamy, postanowiliśmy iść do samotni. Po 100 metrach już mam dosyć. Kondycha słabiutka. Byłem już tam parę razy, a to jest fajne miejsce, także warto zobaczyć. Może jeszcze uda nam się dotrzeć na zachód słońca, ale przy moim tempie to nie wiem. No niestety słońce było szybsze od nas. Jeszcze troszkę coś tam widać.
Chwila przerwy i zaraz wracamy z powrotem. Póki jeszcze jest widno. No, cieplutkie piwko wypite. I idziemy do domku, ale już po nocy. Do świątyni Wang, no ale znając życie, to będziemy jeszcze z buta walić 3 km do noclegu. No i jesteśmy na dole. Bardzo ładnie oświetlona świątynia Wang. 6 październik, a ludzi jak w sezonie. Wszystkie restauracje potwierane. Wbrew prognozom pogody mamy dzisiaj słoneczko. Także z Karpacza ruszamy do Szklarskiej Poręby i atakujemy trasę Szrenica Śnieżka. Szybka aktualizacja. Idziemy w stronę wodospadu Kamieńczyk. A co dalej zobaczymy. 7 października. A to jest kolejka do wodospadu Kamieńczyka. Masakra. My idziemy dalej na Szrenicę. Pogoda nie dospiesza, ale nie poddajemy się. Hala Szrenicka. A gdzie jeszcze do Śnieżki? Masakra.
Jakieś 20 minut od hali szrenickiej. Czerwonym szlakiem jak się idzie. Jest jakiś, to nie schronisko, ale jakaś buda, gdzie można kupić sobie jedzonko. Jest tam, o, pół kilometra, jakby ktoś się pytał. No i jesteśmy na Śnieżnych Kotłach. Po lewej rozpościera się piękny widok, a my idziemy dalej. Kiedyś jak tutaj byłem i jeszcze nie nagrywałem, to tutaj są naprawdę piękne, piękne widoki, no ale dzisiaj, tak jak widać, że nic nie widać. Także my sobie schodzimy pomału w stronę Śnieżki, ale chyba na Śnieżkę, tak jak powiedziałem wcześniej, nie będziemy szli. Co?
Kamień mówię. Uważaj, bo tam jest ryba kamień.
To pójdę bokiem. Teraz to bym chyba zawału dostał, jakbym tak miał wchodzić pod górę tutaj. Reanimacja od razu. No szkoda, że nie ma widoków. To będzie jeszcze okazja tu przyjechać. Pretekst, żeby przyjechać.
Wtedy trzeba jechać na 5 dni i wtedy można się ściągać.
No, już coraz bliżej. Leje jak z cebra. Jesteśmy koło czeskiego schroniska. Krótka przerwa i lecimy dalej. No, świetna miejscówka po czeskiej stronie. Jest kawka, czekoladka. Można sobie zjeść ciacho i w kubeczku zostawiamy pieniądze. Oczywiście obiekt monitorowany. Kto ile zostawi, to tyle zostawi, a nam się grzeje obiadek. O, tu też ładny kominek jest. A nam się grzeje obiadek. O, już zaczyna bulgotać. Także kończymy, jemy. Troszkę odpoczynku i lecimy dalej. No i mamy kolejne schroniska. Co jest po czeskiej stronie. Na dole napiszę, jak się nazywa. Ale nie zatrzymujemy się. Lecimy dalej. Już do samego Karpacza. Zostało nam ile? 7, 9? 7 km.
Widać nazwę Szpindlerowa Buda. I lecimy. Tam kawałeczek dalej jest polskie schronisko. Ciepłe posiłki. My już jedliśmy. To jest schronisko Odrodzenie. Tam widać światełka. Nie idziemy, idziemy dalej w stronę Śnieżki. Jeszcze 2 km do Słoneczników i już będziemy schodzili w dół. No ale jak widać, takich debili jak my to nie ma więcej. Wszyscy poszli sobie już w drugą stronę, a my idziemy w pierwszą stronę. Nie no, pewnie jeszcze kogoś będziemy mijali. No ale już robi się szarówka. A mijaliśmy sporo ludzi jeszcze z 5 minut temu. A oni mają dużo dalej niż my do Karpacza. Także na pewno będą szli po nocy. Pomału się ściemnia. Teraz tylko czekać na jakiś...
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Ale jakby coś wyskoczyło, to mam plan. Gdzieś tam ugodzę żonę w nogę, żeby nie miała siły uciekać, ja ucieknę. A ją wilki najwyżej zjedzą. <laughs> Dobra, gonimy dalej. No, coś tam widać. Na samo zakończenie dnia miasto. Było widać, nie widać. Przywitały nas słoneczniki, o, których nie widać tak naprawdę. Uzbrajamy się w latarki i schodzimy już do Karpacza. Pielgrzymy, świątynia Wang. No i od świątyni jeszcze 3 km z buta miastem do noclegu. Także na dzisiaj to wszystko. Chyba że się odezwę jeszcze w domku, jak będzie mi się chciało. Ale na tą chwilę do zobaczyska.
Z rana przywitała nas deszczowa pogoda, a to był czas wyjazdu z Karpacza. Poczekaliśmy troszkę, aż przejdzie ulewa, no i ruszyliśmy w trasę z lekkim deszczykiem w stronę Wlenia do zamku.
Fajnie klimatycznie tu jest. O, już co nieco widać. Dobra, jak wejdziemy u góry, to się odezwę. Schodki, nie. Radio łączne.
Zjazd z góry zachowawczo, chociaż były fajne zakręty. Jeszcze jedna atrakcja po drodze na zatrzymanie się motocyklem. Najdłuższy wiadukt kolejowy w Polsce w miejscowości Bolesławiec. A na tą chwilę dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli się podobało, łapa w górę. Jak się nie podobało, łapa w dół. I trzymajcie się, cześć, do następnego, do wiosny.